Hej, hej, dzień dobry, witam Was w Literackim Ogrodzie. Ja jestem Julia i dziś zapraszam Was na 12 książkowych polecajek na 2025 rok. W ostatnim filmie opowiadałam Wam o 12 książkach, które chciałabym sama przeczytać w tym roku. Jeśli jeszcze tego filmiku nie widzieliście, to serdecznie Was zapraszam. A tym razem chciałabym Wam się trochę odwdzięczyć i polecić fajne książki Wam. I dodatkowa atrakcja jest taka, że o tych książkach jeszcze na tym kanale nie mówiłam, więc to będą takie świeże polecenia. I zacznę od książki, która w zeszłym roku zapewniła mi chyba najwięcej frajdy, czyli od Shoguna Jamesa Clavella. Jest to ta książka, na podstawie której powstały seriale, ten już kultowy sprzed kilkudziesięciu lat i ten najnowszy. Jest to historia opowiadająca o XVI-wiecznej Japonii, o pewnym pilocie statku brytyjskiego, który na skutek katastrofy trafia na wybrzeże Japonii, staje się jeńcem i to jest jego historia, ale to wszystko rozgrywa się na tle wielkiej japońskiej historii. Tutaj jakby głównym bohaterem jest ten świat Japonii XVI-wiecznej, konflikt też pomiędzy panującymi tam ważnymi, wpływowymi rodami, a następcą cesarza, bo cesarz jeszcze nie jest pełnoletni, więc tutaj jest dosyć taką marionetkową postacią. No a w to wszystko wplątana jest jeszcze historia europejska, historia Portugalczyków, którzy w tym okresie byli dość wpływowi w Japonii. I to, co jest fantastyczne w tej książce, to widać, jaką miłością James Clavell darzy tą tematykę japońską. Widać, że jest pasjonatem. Zresztą on był tak określany w czasie, kiedy pisał, że jest takim amerykańskim korespondentem na wschodzie, że łączy ze sobą te dwa światy, że jest takim trochę człowiekiem, który pokazuje ten Orient zachodniemu czytelnikowi. I myślę, że również teraz może pełnić taką funkcję, bo jego książki czyta się fantastycznie, choć Shogun to jest ogromne bydle, tam jest ponad 1100 stron, to czyta się to fantastycznie i nie dziwi mnie absolutnie, że Na podstawie tej książki powstały seriale, bo ją się czyta dosłownie tak, jak powinien być napisany dobry serial. On bardzo wciąga, fabuła bardzo wciąga, historia jest dynamiczna, sceny są poprowadzone bardzo ciekawie. Jedyne, co mam tak naprawdę Shogunowi do zarzucenia, to może nie do końca satysfakcjonujący koniec, ale wiedząc to, co wiemy o postaci, która kończy książkę, możemy zrozumieć, dlaczego tak na takie zakończenie Clavell się zdecydował. Niemniej książka jest świetna, bardzo Wam ją polecam. Jeśli się boicie objętości, to jest też audiobook, ale naprawdę jest wiele książek krótszych, które czyta się dużo gorzej, a ta naprawdę jest warta tego, żeby poświęcić jej czas. Kolejną fantastyczną książką z tłem historycznym, tym razem jednak nie tak odległym, jest Wielki Świat Pierre'a Lemaitre'a. Jest to pierwszy tom sagi rodzinnej Lata chwały, która wyszła dosyć niedawno. Co więcej, jeśli Wam się spodoba, to dobra wiadomość jest taka, że drugi tom wychodzi już w tym roku. Ale jeśli spodziewacie się takiej typowej sagi rodzinnej, gdzie duży nacisk jest nastawiony na to, kto się z kim ożenił, czy też wyszedł za mąż, jak tam się dzieci <laughs> chowają, i generalnie rzeczy dzieją się tak dosyć niespiesznie, oczywiście są jakieś dramaty, ale no generalnie są to takie dosyć kameralne opowieści, no to nie jest ten przypadek. <laughs> Absolutnie nie, to nie jest typowa saga rodzinna, jednakże no bohaterami tej książki jest czwórka rodzeństwa, a całość rozgrywa się na tle historii Francji po II wojnie światowej. I mamy tutaj cztery wątki dziejące się w różnych częściach Francji oraz jeszcze wtedy funkcjonujących kolonii francuskich. Mi osobiście najbardziej podobał się wątek związany z Wietnamem, historią, która wydaje mi się u nas jest kompletnie nieznana, albo jeśli już znana, no to bardzo fragmentarycznie. Jest to wątek właśnie francuskiego kolonializmu w Wietnamie i związanymi z tym różnymi aferami. Tu będzie taka bardzo ciekawa afera polityczno-finansowa. Poza tym właśnie inne lokacje, inne postaci łączą się z innymi ciekawymi wątkami. Tam będą wątki takie sensacyjne, wątki wojenne, wątki trochę kryminalne. Cała ta powieść jest naprawdę wyjątkowa i mi osobiście świetnie się ją czytało, jest też doskonale napisana i myślę, że sama bardzo chętnie sięgnę po kolejne tomy. Pozostając w kręgu literatury francuskiej, chcę Wam polecić kolejną książkę Valérie Perrin. Cudowne lata jest to historia trójki przyjaciół, których poznajemy w momencie ich wczesnego dzieciństwa i wraz z nimi przechodzimy przez nastoletniość. Jest to piękna historia ich przyjaźni, ich relacji, ich dziecięcych, a potem nastoletnich marzeń, a następnie konfrontacji tych młodych ludzi ze światem, ze swoimi wyobrażeniami i z tym, że no, w życiu bardzo rzadko zdarza się tak, by dziecięce plany dochodziły do skutku, ale mimo wszystko przyjaźń jest tym, co pozostaje, nawet jeśli wchodzą w to jakieś nieporozumienia i sprzeczki. I nie do końca jest tak, jak sobie to zaplanowaliśmy. Ja przyznam, że ta powieść bardzo rezonuje ze mną, bo moim takim właśnie dziecięcym marzeniem była relacja przyjacielska, taka właśnie jak opisana w tej książce, czyli oparta na zaufaniu, na takiej no, prawie że braterskiej miłości, posiadanie po prostu osoby, z którą po prostu czujemy się dobrze, przy której możemy być absolutnie sobą i na którą zawsze możemy polegać, na której zawsze możemy polegać. Więc no, dla mnie ta książka była bardzo, bardzo taka emocjonalna, ale myślę, że to nie przesłoniło mi odbioru i dalej jest to po prostu bardzo dobra książka, którą bez problemu mogę Wam polecić. Jeśli kiedykolwiek czytaliście książkę Kate Morton, to z dużą dozą prawdopodobieństwa mogę Wam powiedzieć, że w zależności od tego, czy ta książka Wam się spodobała, czy też nie, to książka, o której będę mówić teraz, czyli Tajemnica domu Turnerów, spodoba Wam się lub nie. Ponieważ Kate Morton ma bardzo specyficzny styl pisania, mianowicie jej książki bardzo są do siebie podobne pod względem konstrukcji, pod względem tematyki. W każdej z tych książek mamy wątek tajemnicy rodzinnej sprzed lat, mamy dwie linie czasowe, właśnie osoby sprzed lat i współczesnej rozwiązującej tą tajemnicę. Mamy Bardzo taki literacki język, niespieszną fabułę. Te karty przed nami są odkrywane bardzo stopniowo, bardzo powoli. Ta fabuła się tak rozpędza, rozpędza. Też zawsze jest jakiś wątek jakiegoś listu, jakiegoś, nazwijmy to artefaktu, czyli właśnie albo listu, albo jakiegoś obrazu, opowiadania, książki, takich około artystycznych rzeczy, które gdzieś prowadzą naszą najczęściej główną bohaterkę do rozwiązania tej zagadki. Więc jeśli taki typ powieści Wam odpowiada, no to myślę, że jak najbardziej mogę Wam polecić Tajemnicę domu Turnerów, tym bardziej, że jest to chyba najlepsza książka Kate Morton i jest to też najnowsza książka Kate Morton, jaka wyszła, a jest dla mnie osobiście o tyle ciekawa, że tym razem dzieje się w Australii i mamy tam do czynienia z taką tajemnicą zagadkowej śmierci rodziny podczas upalnego dnia, podczas pikniku, więc od razu mi się to kojarzy z piknikiem pod wiszącą skałą. Nie wiem, czy to skojarzenie jest trafne, czy to jest celowe działanie Kate Morton, ale mi się to bardzo z tym kojarzy. I jeśli macie ochotę spróbować jakąśkolwiek książkę Kate Morton, no to myślę, że najsensowniej jest sięgnąć po to, bo ta chyba faktycznie jest najlepsza. Kolejna książka będzie takim trochę przeskokiem z literatury współczesnej do literatury klasycznej, klasyków literatury, bo będzie to Generał i panna Daphne du Maurier. Jest to romans historyczny osadzony w XVII wieku, rozgrywający się podczas angielskiej wojny domowej. Mamy tutaj romans generała jednej ze stron z dość nietypową, można by powiedzieć, bohaterką romantyczną, ale tego Wam nie zdradzę, no bo to jest dosyć istotne dla fabuły. Co ciekawe, Daphne du Maurier tą książkę dedykowała swojemu mężowi, który również był generałem. I to generałem takim trochę niesławnym, ale no tego nie będę Wam odbierać, będziecie mogli sobie sami sprawdzić, jeśli książka Wam się spodoba. Mi bardzo się ten wątek romantyczny podobał, bo nie był on tak oczywisty, jak to często w <laughs> romansach bywa. Oczywiście też uwielbiam sposób pisania Daphne du Maurier i jeśli też Wam się on spodobał, bo na przykład czytaliście Rebekę albo kozła ofiarnego, no to tą książkę Daphne du Maurier również bardzo serdecznie Wam polecam. W zeszłym roku wielką przyjemność sprawiła mi lektura książki Młyn nad Flossą George Eliot, do której zbierałam się już od dłuższego czasu i bardzo się cieszę, że w końcu ją przeczytałam. Jest to świetna powieść, taka po części autobiograficzna. Oczywiście to jest tam, te wątki biograficzne George Eliot są tylko takim elementem, to nie jest absolutnie autobiografia, aczkolwiek no, zawiera ona wątki autobiograficzne. Natomiast no, to, co jest w niej szczególnie ciekawe, no, jest to obraz społeczeństwa w wiktoriańskiej Anglii, na prowincji, świetne opisy ludzkich relacji, społeczeństwa, również przyrody, różnego rodzaju wyzwań, z jakimi borykali się ludzie w tamtych czasach. No ja szczerze polecam, osobiście czytałam ją z wielką przyjemnością. Książką osadzoną w podobnych realiach historycznych jest Shirley Charlotte Brontë, którą być może kojarzycie z Dziwnych losów Jane Eyre. Jednak w tym wypadku Charlotte postawiła na powieść dużo bardziej realistyczną, powieść, w której nie ma już wątków niesamowitych, nie ma wątków fantastycznych, takiej tajemnicy nieco gotyckiej, natomiast jest zwyczajna proza życia, <laughs> ale to absolutnie nie jest nic złego, wręcz przeciwnie. W Shirley Charlotte Brontë pięknie opisuje to zmaganie się ludzi z przemianami w społeczeństwie, przemianami też poniekąd w środowisku, z tym coraz bardziej uprzemysłowionym światem, w którym przychodzi im żyć. No, książka jest świetna. Tutaj oczywiście mamy też wątek romantyczny, mamy też relacje międzyludzkie, natomiast no, to jest też po prostu świetna książka ukazująca społeczeństwo i zmieniający się świat właśnie tej XIX-wiecznej Anglii. Następną książką, jaką chciałabym Wam polecić, jest Błękitny Zamek Louisy Maud Montgomery, którą na pewno kojarzycie z Anią z Zielonego Wzgórza. Tym razem jest to książka przeznaczona dla czytelników jak najbardziej dorosłych. Błękitny Zamek to historia młodej dziewczyny, która dowiaduje się, że jest chora na nieuleczalną chorobę i ta informacja sprawia, że diametralnie zmienia swoje postępowanie, diametralnie zmienia swoje życie, mając tą świadomość, że czas, który jej pozostał, jest bardzo ograniczony. I to jest piękna historia o woli życia, woli walki, o woli walki też o siebie, o realizację swoich marzeń, o to, że warto jest po prostu żyć, <laughs> czasem pełnią życia i o tym, jak po prostu działa ludzka psychika w sytuacji takich no, pozornie wydawałoby się beznadziejnych. Jest to też oczywiście pięknie opisane, bo Louise May Maud Montgomery no, po prostu potrafiła pisać. Jeśli lubicie Anię z Zielonego Wzgórza, a jesteście już troszkę starsi, to serdecznie Was zachęcam do sięgnięcia po Błękitny Zamek. Teraz przejdziemy do kilku książek bardziej sensacyjnych, kryminalnych. Jeśli lubicie taki gatunek, to mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Postanowiłam sobie, że tym razem nie polecę Wam żadnej książki Agaty Christie, ale jednak poniekąd będziemy się tutaj nią zajmować, ponieważ chcę Wam tu polecić zbiór 12 historii, 12 opowiadań mających uczcić niejako Agatę Christie, a konkretnie jej postać Panny Marple. I będzie to Panna Marple 12 nowych historii. Jest to zbiór, w którym 12 różnych autorek pisze różne wariacje na temat przygód Panny Marple. Znajdziemy tu Pannę Marple w przeróżnych okolicznościach, w różnych miejscach świata, w różnym wieku, w różnych stanach też emocjonalnych. Każda z tych historii jest bardzo ciekawa. Oczywiście, jak to często bywa z tego typu zbiorami, no to niektóre opowiadania są lepsze, niektóre są gorsze, ale absolutnie nie jest tak, żeby któreś odbiegało na niekorzyść. I cały ten tomik bardzo serdecznie Wam polecam, szczególnie jeśli jesteście fanami Panny Marple lub jakichkolwiek książek Agaty Christie. A jeśli nie, to myślę, że będzie to też dla Was gratka, bo w ten sposób możecie w taki skomasowany sposób poznać twórczość i styl tych autorek, które przyczyniły się do powstania tego zbiorku. Kolejną książkę poznałam dzięki mojej wspaniałej szefowej Dorocie, którą pozdrawiam, jeśli to ogląda. Jest to Schronisko, które przetrwało Sławka Gortycha. Jest to trzeci tom takiej serii karkonoskich kryminałów. Można się zastanowić, dlaczego polecam Wam trzeci tom, a nie na przykład pierwszy, ale ja właśnie swoją przygodę z tymi kryminałami zaczęłam od trzeciego tomu i choć już nadrobiłam pierwszy i drugi, to dalej uważam, że trzeci jest najlepszy i być może jeśli przeczytacie ten, to będziecie mieli ochotę sięgnąć po dwa wcześniejsze. A jest on też na tyle osobny od dwóch pierwszych, że możecie spokojnie zacząć od tego właśnie trzeciego. Co jest tak niezwykłego w tych książkach, tych kryminałach Sławka Gortycha? Jest to klimat Karkonoszy. To, jak pięknie Sławomir Gortych wplata opisy przyrody w swoją fabułę, to z jaką wielką miłością opowiada właśnie o Karkonoszach, o też takim folklorze karkonoskim, o jakichś wierzeniach, jak mówiłam też o przyrodzie, to jest coś pięknego i jest to wyjątkowa seria, gdzie właśnie zagadki kryminalne osadzone są w takim niezwykłym karkonoskim klimacie. Dodatkowo mamy tu też wątki historyczne, wątki tajemnic właśnie sprzed lat. Książki czyta się świetnie, nawet jeśli nie jesteście wielkimi fanami kryminałów, to myślę, że po te warto sięgnąć właśnie choćby dla tego samego klimatu, bo też nie są to szczególnie krwawe kryminały. Jeśli nie lubicie bardzo takich dosadnych, agresywnych scen, to myślę, że książki Rafała Gortycha raczej mogą się Wam spodobać mimo to, bo one nie są tak mocne, tak brutalne, a mamy tutaj właśnie ciekawe tajemnice i pięknie odmalowany obraz Karkonoszy. A jeśli jesteście zwolennikami mocniejszych wrażeń w literaturze, to polecam Wam Bliznę. Jest to historia młodego technologicznego geniusza, który zaczyna spełniać swoje marzenie o rozkręceniu startupu. I wszystko byłoby świetnie, gdyby nie fakt, że ów młodzieniec poznaje w internecie bardzo ciekawą, atrakcyjną młodą Rosjankę, która okazuje się nie do końca być tą osobą, za którą się podaje. No i tu zaczynają się problemy naszego głównego bohatera, ale powiem Wam, że jest to świetnie napisane, książkę czyta się znakomicie, jest brutalna. Jeśli nie lubicie takich klimatów, to oczywiście Was ostrzegam. Natomiast jeśli brutalność w książce Wam nie przeszkadza, to jak najbardziej Blizna jest świetna. Jednak czytając tę książkę warto mieć na uwadze, że jest to fikcja literacka, to jest jedna z tych książek, gdzie jednak trzeba troszkę zawiesić niewiarę. Tam dzieją się <laughs> rzeczy absolutnie niezwykłe. Niemniej, jeśli to nie będzie Wam przeszkadzało i właśnie ta wspomniana brutalność, to książka jest znakomita, czyta się ją świetnie i można naprawdę się zatracić w lekturze. Podobnie jak w kolejnej książce, już ostatniej z tego zestawienia, które chciałabym Wam polecić, a mianowicie mowa tu o Kolekcjonerze kości. Jeśli kojarzycie tytuł z filmem sprzed kilku lat, to teraz jest dobra okazja, żeby nadrobić książkowy pierwowzór, bo w zeszłym roku ukazało się wznowienie Kolekcjonera kości i ja byłam bardzo zaskoczona, jak dobrze napisana jest to książka, jak te wątki seryjnego mordercy są dobrze poprowadzone. Mamy tutaj taką tajemnicę, której często właśnie szukamy w kryminałach. No, są tu takie rozwiązania, które absolutnie mrożą krew w żyłach. Sądzę, że książka absolutnie się nie zestarzała. Makabra, która się po prostu wylewa z tych kartek. Myślę, że każdemu miłośnikowi gatunku przypadnie do gustu. A nawet jeśli nie będzie to wasza ulubiona książka, no to docenicie niektóre rozwiązania albo przynajmniej kunszt autora, no bo książka jest po prostu bardzo dobrze napisana i myślę, że jeśli miałabym wybrać najlepsze kryminały zeszłego roku, no to ta niewątpliwie byłaby na szczycie tej listy. I to tyle. Przedstawiłam Wam tu 12 moich polecajek dla Was. Mam nadzieję, że któraś z tych książek Wam się spodobała. Być może którąś czytaliście, to w takim przypadku będzie mi bardzo miło, jeśli o tym napiszecie. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie proszę kciuka do góry, być może subskrypcję albo właśnie komentarz. A w tym materiale będzie to tyle. Cześć!